Masz problem z ogrzewaniem w kamperze? To bardzo dobrze trafiłeś. Camp Service to zarówno autoryzowany serwis marki Truma, jak i Alde. Tutaj jak widać stoi kamper marki Hymer, z którego wyjęliśmy właśnie Trumę Kombi sześć i naprawimy ją w ramach naprawy gwarancyjnej. Obok tego Hymera stoi kolejna Integra, w której będziemy robić właśnie przegląd urządzenia marki Alde. Najważniejszym elementem tego przeglądu jest wymiana płynu w całym układzie. Jeżeli chciałbyś zadbać o swojego kampera i umówić się na przegląd, masz problem z ogrzewaniem w kamperze? To bardzo dobrze trafiłeś. Camp Service to zarówno autoryzowany serwis marki Truma, jak i Alde. Tutaj jak widać stoi kamper marki Hymer, z którego wyjęliśmy właśnie Trumę Kombi sześć i naprawimy ją w ramach naprawy gwarancyjnej. Obok tego Hymera stoi kolejna Integra, w której będziemy robić właśnie przegląd urządzenia marki Alde. Najważniejszym elementem tego przeglądu jest wymiana płynu w całym układzie. Jeżeli chciałbyś zadbać o swojego kampera i umówić się na przegląd,